Cześć widzowie, z tej strony oczywiście Lisu i dzisiaj pokażę wam znowu, jak poradziła sobie moja drużyna w minionym tygodniu, no i jak ja sobie też poradziłem, bo na przykład na okręgówkę pojechałem, siedziałem na ławce i niestety nie wszedłem nawet na minutę, drużyna przegrała dwa do jednego po bramce w dziewięćdziesiątej minucie. Do tego pojechałem również na rezerwy, na klasę, tam zagrałem prawie cały mecz w środku pomocy i co ciekawe, wyszedłem również w opasce kapitana. Bardzo miły gest, bardzo się poczułem taki doceniony, bo pomimo tego, że nie jestem jakimś top, top grajkiem, to gdzieś tam zawsze dobrym słowem czy dobrym zagraniem to nie zawsze wyjdzie, ale staram się pomagać drużynie, żeby ta drużyna była jednością na tym boisku, bo mecz nie zawsze ci wyjdzie, czasami wygrasz, czasami przegrasz, ale najważniejsze dla mnie przynajmniej taki mam pogląd, że jest to, żeby zostawić tego maksa, e, mieć przyjemność z tego, a jaki będzie wynik, no nie zawsze masz na wszystko wpływ. E, I, no i staram się pomagać młodszym chłopakom na tyle, na ile potrafię, bo dla mnie to też jest nowa rola i też jest to coś ciekawego, coś nowego, coś się dzieje, więc bardzo fajnie, bardzo pozytywnie. Do tego graliśmy dzisiaj z drużyną R K S-u Grodziec, drużyna, która jeszcze chwilę temu grała w czwartej lidze, no ale tak się piłka toczy, że teraz będziemy się w A-klasie bić o punkty. Wielu doświadczonych zawodników, którzy, którzy właśnie gdzieś tam po tych czwartych ligach grali, na pewno trudny mecz dla nas, ale byliśmy dobrze przygotowani, więc tutaj chcieliśmy powalczyć o te górne lokaty w tabeli. Przypominam, że z kodem LISU w R gol kropka com siedem procent zniżki na cały asortyment. Jeżeli potrzebujecie sprzęcik, to oczywiście zachęcam. I przejdźmy do pierwszej połowy. Mogło się zacząć ciekawie, bo tu podeszliśmy oczywiście pressingiem, przeciwnicy to wybijają, piła trafia do naszych obrońców, którzy jeden przegłówkował, drugi niedokładnie. Na szczęście Pasiu tam żył, był dosyć wysoko, że zdążył na to zareagować, odebraliśmy to i mogliśmy się dalej utrzymywać przy piłce. Ja przegrałem to na drugą stronę i no na tyle dobrego, że przy tej piłce się dużo utrzymywaliśmy, ale tu przy piłce przeciwnicy wprowadza to pomocnik, ja do niego wyskoczyłem, udało mi się odebrać tę piłkę, tam Amadi zagrywa do mnie, ja postawiłem do Gandiego, ten od razu rzucił do Oskara, Oskar tam wybiega, ale jak się okazało był na spalonym. Fajnie przyspieszone po odbiorze piłki, jakby ta piłka była dokładniejsza, no to może, może coś by z tego było. No i większość meczu to my się utrzymywaliśmy tutaj, Kamil przy piłce zagrywa do mnie, ja byłem presowany od razu z pierwszej piłki, zagrałem do Gandiego, który miał kupę przestrzeni, podprowadził, oddał strzał, no ale fantazja go poniosła, zapamiętał ten strzał z ostatniego meczu i chciał to powtórzyć. E, można było to lepiej rozwiązać, no ale mecz się toczy dalej, więc trzeba grać. Ja tutaj zszedłem krótko do autu, zagrał do mnie Kawa, było kupę przestrzeni, więc od razu zmiana strony, e, bo przeciwnicy byli skumulowani po tej naszej lewej stronie. E, piłka trafia do Misia, jeżeli się nie mylę, zablokowany tam przez obrońców. No niestety nie doszła ta piłka, ale właśnie sam fakt, że przeniesienie ciężaru gry, przeciwnicy byli gdzieś spóźnieni, była okazja na czy dośrodkowanie, czy jakiś pojedynek i takich okazji trzeba szukać. A chwilę później piła zagrana do Kawy, który też mógł tam wejść w pojedynek z przeciwnikiem, zszedł sobie do środka, rzucił to na długi słupek, tam dopada Misiu, zgrywa piłką do Aleksa, Aleks strzela bramkę, jeden do zera, niestety nie, bo został zagwizdany faul, który dopuścił się Misiu, popychając przeciwnika.
E, chwilę później to piłka znowu gdzieś tam odbijana w środku boiska, przypresował tam Gandhi przeciwnika, zablokował jego podanie, odebrał to, blokuje, blokuje, zagrał piłkę do Oskara, Alex, wpada tam Oskar i popychany przez przeciwnika nie trafia w bramkę. Ja nie lubię takich sytuacji, bo tego typu faule zawsze mają jakiś margines błędu. I czy jeden sędzia by to gwizdnął, czy by tego nie gwizdnął, to zawsze jedna albo druga strona się o to przyczepi i zawsze sędzia się z tego wytłumaczy i to jest takie, że nigdy nie wiesz do końca, czy on to puści, czy to jest za twardo, za miękko, czy on pozwala grać, czy nie pozwala grać. I tego trochę nie lubię w piłce, bo właśnie to pozostawia bardzo duże pole do dyskusji i przez to są często frustracje przez obie drużyny na boisku, przez sędziów, to wszystko się toczy takie, e, wszystko w nerwach, bo, bo, bo każdy sobie to zinterpretuje, jak mu się podoba. Strasznie nie lubię takich stykowych sytuacji. Ale dobra, zajmijmy się piłką, bo mecz trwał dalej. Tutaj pomocnik podprowadził do linii autu, zagrał do środka i ja tutaj uprzedziłem pomocnika, odebrałem tę piłkę. E, no i znowu Kamil mi odskoczył, więc mogliśmy sobie na spokojnie, przeciwnicy od razu zjeżdżali niżej, cały czas grali nisko, więc my tą piłkę naprawdę trzymaliśmy długo. No i próbowaliśmy z jednej na drugą stronę znaleźć przestrzeń. Tutaj Kamil wprowadził piłę, zagrał elegancko do Kawy, za plecy obrońców, Kawa znowu schodzi do środka, e, podprowadza, wycofuje do mnie, ja oddaję, no kasztana, nieczysto uderzyłem tą piłkę, tę piłkę w zasadzie, ale ona utrzymała się w boisku, tam podszedł Amadi do obrońcy, obrońca go nawija, jeszcze do niego presuje, nie odpuszcza mu cały czas i to mi się podoba. Amadi tu przejął, zagrywa wzdłuż bramki i w ostatniej chwili z nogi ściąga piłkę obrońca Oskarowi i szkoda, bo to było groźne, fajnie zareagowaliśmy, nieważne było to, że ja źle strzeliłem, tylko fajnie, że od razu zareagowaliśmy na to, co się działo i udało się jeszcze jedną akcję z tego stworzyć. A idąc dalej, piłka wrzucona z autu przez przeciwników, znowu tu mi udało się odebrać, piłka zagrana chyba do Gandhiego, ten zagrał do Aleksa, Alex do Kawy, Kawa tam w środku, znowu zagrał do Amadiego, Amadi do Oskara, ten oddaje strzał i niestety nie trafił w światło bramki. No idziemy sobie dalej, Kamil wrzuca piłkę do mnie, ja widziałem, że tam jest przestrzeń, gdzieś tam napastnik chciał podpresować, ale odpuścił, więc się odwróciłem, zagrałem do Amadiego, żeby zmienić stronę. Amadi to jeszcze przeciągnął do Misia, Misiu znowu miał okazję, czy to w pojedynek wejść, czy to dośrodkować, no dużo możliwości to tworzy, leci dośrodkowanie, bramkarz to piąstkuje, bo leciało to w światło bramki, no i tak taki centrostrzał, jak to się mówi. A już chwilę później przeciwnicy, wrzut z autu, tam wyprzedza Misiu przeciwnika, zagrywa do Gandhiego, jest opcja ruszyć z kontratakiem, zagrana piła do Aleksa, rusza Oskar, dostaje prostopadłą, wychodzi sam na sam z bramkarzem, wpada w pole karne, czy tym razem strzeli bramkę? I tak jest, jeden do zera w końcówce pierwszej połowy, wychodzimy na prowadzenie i tego potrzebowaliśmy, bo to bramka naprawdę wisiała w powietrzu, fajna akcja, fajny odbiór. Super. Przeciwnicy przez chwilę się przebudzili, poszła dłuższa piłka przegłówkowana do skrzydłowego, który, któremu udało się złapać ją przy samym aucie. Leci dośrodkowanie, przechodzi wszystkich, ta piłka oddaje strzał tam napastnik i no było groźnie, jakby czysto uderzył tą piłkę, to moglibyśmy tutaj stracić bramkę. I jeszcze jedna akcja w samej końcówce, Pasiu wybija to na Oskara, Oskar powalczył z przeciwnikiem, przegłówkował to, ta piłka dopada do Kawy, Kawa wpada w pole karne, źle sobie przyjął trochę, ale udało mu się to wycofać jeszcze na jedenasty metr Oskara i Oskar Niestety nie trafia w światło bramki i tak kończy się pierwsza połowa. Wygrywamy do jeden do zera, zasłużenie, chociaż widzicie, że te bramki tam dwie, trzy mogły wpaść i wbrew pozorom był to ciężki mecz, bo przeciwnicy przez to, że mają trochę więcej tego doświadczenia, gdzieś tam się lepiej ustawiali, gdzieś tam potrafili się lepiej zastawić, osłonić tą piłkę, przytrzymać ją. A my byliśmy lepiej przygotowani, więc y, takie błędy trochę głupie czasami nadrabialiśmy po prostu tym, że ktoś przypresował, ktoś wrócił i fajnie, fajnie pracowaliśmy, całkiem niezły mecz. Pierwsze dziesięć minut drugiej połowy to za dużo się nie działo, jakieś przepychanki w środku boiska, przebijanki, aż przeciwnicy mieli rzut rożny, do którego podszedł pomocnik, leci dośrodkowanie i tam niekryty kompletnie napastnik po koźle. Tracimy prowadzenie, jest jeden do jednego. No i właśnie o takiej bramce mówiłem, bo przeciwnicy do tej pory nie mieli jakichś groźniejszych sytuacji, ale jeden rożny wystarczył i jest jeden do jednego, trzeba grać dalej. E, przeciwnicy próbują wyjść spod naszego pressingu, ja tutaj wyprzedziłem pomocnika, e, utrzymałem się przy tej piłce, jeszcze gdzieś tam byłem podhaczany, e, ale dalej utrzymuję się, utrzymuję się, wyprzedziłem go, zostałem gdzieś tam rękami powalony, przeciwnik dostał żółtą kartkę, no i zaczęliśmy sobie z rzutu wolnego, mogliśmy od tyłu to spokojnie rozegrać, piłka trafia do Olka, ten miał kupę przestrzeni, zagrał do Kawy, Kawa zgrywa ścianę do Błażeja, Błażej rozpędza się na pełnej prędkości, wpada tam po skrzydle i z linii końcowej dośrodkowanie na jedenasty metr, tam dopada Oskar i mamy dwa do jednego. Fajna akcja, naprawdę w fajnym tempie, wszystko idealnie praktycznie zrobione tutaj i no pięknie się na to patrzy na takim poziomie, no fajnie, że można taką akcję zagrać. E, tutaj znowu my przy piłce od tyłu sobie na spokojnie zaczynamy, było kupa przestrzeni, więc ja zszedłem po piłkę. E, zmieniłem stronę do Olka, ten znowu mógł wprowadzić to, bo, bo tej przestrzeni trochę było. Zagrał tam do Błażeja, ten no widzicie, źle zagrał, ale od razu reakcja, od razu odbiera to z powrotem i to jest najważniejsze. E, zagrywa na obieg do Kawy i znowu jest szansa na dośrodkowanie, leci tam wzdłuż bramki, wybijają to obrońcy, dopada do tego Nawri, znowu się utrzymujemy przy piłce i tak wyglądała w dużej mierze druga połowa. Przeciwnicy to wybijają, znowu Nawri to przejmuje, zagrywa do mnie, ja podprowadziłem piłkę, wbiegał tam Błażej, zagrałem mu prostopadłą, w ostatniej chwili odbija to obrońca, jeszcze się na po rykoszecie mogło to wpaść, no ale bramkarz tam żył. E, I chwilę później znowu przeciwnicy to wybijają, Nawri powalczył z przeciwnikiem, znowu to odbieramy. E, Kawa tam wszedł w dribbling, minął dwóch przeciwników, znowu jak dzik rozpędził się, dośrodkowanie, blokuje to obrońca i po rykoszecie, no bramkarz tam mega refleks, bo takiego swojaka sobie włożyć to byłoby ciężko. Tutaj znowu Błażej ciężko pracuje, mocno tutaj presuje bramkarza, bramkarz to wybija, tam Kuba też żył w tym pressingu, odebrał tę piłkę, niedokładne zagranie bramkarza, no i była szansa znowu przeatakować. Kuba tam wchodzi w dribbling, schodzi do środka, nie podchodzi do niego żaden przeciwników, oddaje strzał i mamy trzy do jednego, nie było presji na piłkę, więc no Kubie po prostu wypadało to wsadzić. E, mamy trzy do jednego, jeszcze mieliśmy rzut wolny z okolic pola karnego w ostatnich minutach tego meczu. E, podszedł do tego właśnie Kuba lewą nogą pod murem.
No, obok bramki, ale, ale za samo zagranie ja tam szanuję za próbę. Dobrze widzowie, bardzo cieszy to, że z takim przeciwnikiem udało się trzy punkty zgarnąć. Nie był to łatwy mecz, do końca trzeba było zachować koncentrację i pełne zaangażowanie. I w tabeli wygląda to bardzo dobrze, chociaż pamiętajcie zawsze, że z przymrużeniem oka ten wynik bierzcie, bo są lepsze mecze, są gorsze. Najważniejsze jest to, że ja mam bardzo dużą frajdę, że z młodymi chłopakami, którzy chcą grać w piłkę, z taką rywalizacją mogę brać udział w takich meczach, to, to, to na pewno cieszy, więc oby w kolejnych meczach tych sytuacji było jeszcze więcej bramek, jeszcze więcej, żebym miał wam co pokazywać. I widzimy się już niedługo. Zdrówka życzę, powodzenia wam również w waszych meczach i do zobaczenia.